Siema widzowie, ustawię se idealnie. Jak coś monitor jeszcze trochę skręcę, widać lepiej, tak? Czekajcie. Nie, tak nie widać. Dobra, to w co możemy dziś pograć, myślisz, Dominik?
Okej.
Rośliny kontra Brainrot? Nie, nie.
Tak. No, może nie.
Brookhaven? Nie.
Nie. Wallhop nie.
Fix it up? Dobra.
Tak.
Jak coś niektóre serwery są za darmo, właśnie to jest fajne.
Jakby co, to ja też jestem dobry.
A, i mam nadzieję, że nie widzieliście mojego imię, mojego kolegi, bo nie wiem, czy chciałby.
Dawid, czy ty wiesz, że masz jest drugi, a trzeci to jest dopiero za VIPa? Ej, Dawid.
Miasteczko mam takie.
Czy wiesz, Dawid, czy ty wiesz, że ja mam takie miasteczko, co jest kompletnie na zerówce, ma pierwszy level,
Mało kasy. Czemu?
Bo ja w to nie kojarzyłem. I teraz kojarzę.
A czemu ten McDonald's jest odwrócony, ma znak?
I don't know.
Back?
V to Donald.
Jest to dziwne, bo nie mogę po drodze jeździć, a potem nie, patrzcie. Potem po budynkach też nie, a potem już tak. No, Big Brain Time, a potem nie mogę. A, bo lewituje, patrz na ten też. A nie.
Okej, Dawid.
Patrzcie, jaka dziwna droga, lecisz tak. No, ostatnio jechałem.
Dawid, zobacz moje miasteczko.
I don't have time.
Zobacz moje miasteczko. Zobacz. Zobacz.
Ja do ciebie podróż robię.
Zobacz. Jest taka malutka.
A ile ty masz kasy?
65K.
Czy ty zrobiłeś nowe?
Nie, no, nie, to było stare. Tam, gdzie ja jestem teraz lepszy. To to jest te nowe.
Dołącz do grupy i połącz. Ja jestem u ciebie? Nie. Czekaj.
3 minuty dopiero nagrywamy. Ja w 3 dni temu nawet w to nie grałem, a nagle pokazuję. Ej, zadowolenie. Strażacy cały czas tu mam jedną strażak, dwa, drugi strażak i trzeci strażak, a oni są niezadowoleni. A czego im jeszcze brakuje?
Nie!
Ej, masz minus jednego lajka.
Mam jednego. Niby jak ja mam minus? Niby jak można minusa zrobić?
Co ty tu budujesz, chłopie? Chłopie, tu może John Cena zrobić. Dreaming like watching, like Germany on the. Ale nie. A ty se VIPa kup.
Nie. Ej, Dawid, trochę sobie
Ktoś może wszystkie mapy z VIPa nawet odblokować. 300 robuxów tylko.
Dawid. Trochę rozbudowałem swoje miasto.
A kupić ci tylko jedną rzecz mega tanio za robuxy, która jest mega dobra.
Rzeczywiście mam 800 i ja zbieram właśnie na tysiaka.
Dominik, ja mam mega dobre, mam ci to. Będziesz razy, będziesz, to kosztuje 100 robuxów.
Nie widziałem. A, to czekaj, zobaczę. 300.
Nie, ja chcę coś tutaj kupić dobrego.
299. 299.
Nie no, chcę ci kupić VIPa, bo będziesz miał czat, tak? Odblokuj mapy za VIPowe, wiesz, jakie one są dobre.
Nie.
Szkoła mojego dziecka jest fantastyczna.
Ja wiem, ale zobacz, Dawid. Teleportnij się trochę tak.
Będziesz miał za darmo 7 plików mega VIPowych miasta i będziesz miał samochody.
Pipowskie?
Tak. Albo wiem, co możesz kupić. Kup se 250 G, albo kup se 500 gemów, wiesz czemu? Bo wejdź wtedy na budowlę i wejdź na gemy i patrz, możesz sobie wtedy kupić coś za gemy fajnego.
Krzywa wieża. Krzywo. Dawid, trochę tak rozbudowałem.
Co?
Trochę sobie tak rozbudowałem.
Wieża dorzuty.
Dawid, chodź, trochę rozbudowałem.
No, thank you.
Chodź zobaczyć. Chodź.
Bro, I don't will.
Trochę rozbudowałem, ale bardzo malutko.
Czy ty zmieniłeś miasto?
Nie.
Doch!
Nie.
To, ja pamiętam, była taka droga i na tamtym mieście i była ta flaga i były takie drogi. Nie okłamowuj mnie.
A zobacz, tutaj nie ma flagi, tam nie ma flagi.
Bo tu nie miałeś.
Miałem.
Nie, tu nie miałeś. Ja pamiętam. Ty oszukisto mały.
Ale fajne zrobiłam to.
To ty nie zrobiłeś, to jest twoja inna mapa. Mam też mapę zmienić, czy co?
No zrób sobie.
No, ale patrz, jak ładnie to jest. I skąd ja mam tyle kasy?
Ej, Dawid. Jak robisz sobie ten, jak zrobisz sobie drugi świat, to ty tam możesz nawet zyskać. Bo potem będziesz razy więcej miał.
Diabełski młyn se kup. Ja wiem, co kupię.
Ja kupię sobie.
W końcu se mogę to kupić. Siłownia!
O.
Du Nachfolger. Also, das geht nicht.
Ej, Dawid, czy ty wiesz,
Ja dzisiaj miałam matmę test.
Ej, Dawid, w 3 minuty to wszystko zbudowałem. Pokazuje mi, 3 minuty. Piszę. Wiem, Dawid!
Ty weszłeś na twój inny!
Ale zobacz. Tutaj piszę.
Minutę temu grałeś, to znaczy.
A.
Bre. Dzięki burmistrzu nasze szkoły są lepsze niż kiedykolwiek. Już kasa mi zabrakła? Hä?
A wiesz, że ja mogę zakupić?
Ach, interessiert mich nicht. Dream me like watching, like draw me energy.
Ja kupuję farmę.
Ja już mam farmę. Przed chwilą kupiłem. Also, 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 also.
Farma musi być.
Ej, widzowie Dawida, napiszcie, co wolicie bardziej. Minecrafta czy Robloxa?
No, piszcie Robloxa.
To następnym razem zagramy w to, co napiszecie.
Co będzie miało najwięcej komentarzy? Ja ostatnio nie nagrywałem dużo niestety, bo nie miałem czasu.
No.
Musiałem do testu się szykować. A że, no, uczyć. Jeszcze minuta i kończymy.
Możemy nawet dłużej.
Nie, bo gigabajty mi usuną, nagrywania usunie się.
Aha.
Może, po prostu coś innego chcę nagrać po tym, tych gdzieś jak po tej minucie.
Czemu ty to mówisz do widzów?
To chcę pomieszczeń za stabilny prąd. Stabilny prąd? To zaraz śmietnik zbuduję.
<laughs>
Also, wiecie? Co ty śpiewasz? Ty wczoraj leki brałeś? Czy co taki dziwny jesteś?
Ja nie biorę leków.
Ja wiem, to był żart mały. Mały magazyn musi być. Ej, ale zoo musi by mieć magazyny, bo jak będą dostarczać. Problem? Dzieciaczku.
Nie, super ładne.
Also, das interessiert mich nicht. Dobra. Czemu nagle mam 50 milionów, a miałem coś za 90 milionów kupić? O, nie.
Dawid, zobacz. I to jeszcze niebieskie.
Czy ty kupiłeś paint?
Niebieskie.
Czy ty kupiłeś, żeby kolory farbować?
Zobacz. Tutaj. Tutaj się ma plus. Tutaj jest 6 milionów.
Ale to się nie opłacało, bo nie będziesz miał wszystkich kolorach, a wiesz, że i ja bym kupił to za 100 milionów. A ile ja dostawię? 2 miliony co 5 sekund. Dużo.
2 miliony?
Co 2 sekundy. Czy 5. Ale w shopie możesz te kupić dwa razy cash, tylko że 300 robuxów.
Nie no.
Albo ten.
Ej, to jest dobre za 50 robuxów, kup se to.
Co to?
Pozwala umieścić struktury bez siatki. Wiesz, jakie to jest dobre?
Czyli zobacz. Jest to budynek i mi to nie pozwala.
Tak.
Nie. Jak to się okaże scam?
Nie, to nie jest scam.
Jetpack.
Nie, jetpack, to nie to, na shopa wejdź.
Nie. Ja idę do ciebie zobaczyć. Ej, no dobrze.
Game Passa wtedy będziesz miał. Nie no.
Game Pass? A! Chyba zniszczyłam straż pożarną. Masz ulatnię?
Czemu każdy o szkole pisze, a nie na przykład o pracy? Also, das geht nicht.
Bo szkoła.
Zdrowie jest słabe, a wydałem na zdrowie ponad 60 milionów. I jeszcze mają problem.
Jezus Maria. Jeszcze mają problem?
Dreamy like what you la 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 la.
I najbardziej się podoba Minecraftowy dom.
La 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 la.
A tobie, Dawid, co ci się najbardziej podoba?
Co?
Co ci się najbardziej podoba? Bo mi Minecraftowy domek.
Wieża krzywa.
Ale coś za ten. Coś za pieniądze.
To za pieniądze?
Mhm.
Najbardziej podoba mi się gym.
Co to ci?
No ten. Siłownia.
Aha. O.
Nie pamiętasz?
Nie. Już mam siódmy level.
Ja biorę najtańszą drogę, bo jestem biedny.
Dawid! Od dziewiątego możesz mieć. Dawid!
Co?
Ty masz to nowe! W przedszkole. Od ósmego levelu. Ty dostajesz. Jaka moja droga jest naj... W końcu mam ten most!
Dreamy like what you.
Ja już mogę do zoo dodać pandy. Ale panda. Pandy. Ja lubię pandy, są słodkie.
Ja je kocham.
Czemu?
Bo one są takie słodkie.
A to nie ja.
Ty jesteś chłop.
To nie ja.
Kupie trzymają.
Ale no to nie ja beknęłem.
Wiem, że to ty. No to kto inny?
Przecież to jest najbezpieczniejsze lotnisko świata. Od razu to dwóch policjantów. Co nie?
Ale jak bezpieczne?
No, Tylko error.
Dawid.
Co?
Sprawdź sobie.
Ale gdzie jesteś?
Przyleć sobie.
To coś głupiego.
Nie no, Nie. Przyleć sobie.
Może to być na YouTubie.
Może.
Co jest? Nuda.
Widzisz ten temat? Ten jest najdłuższy. Ten jest dłuższy niż ten.
Ale jak ten jest... O ty mały cwaniaru. Ty cwaniaku! Nie cwaniakuj mi. Czekaj, tam gdzie będzie... Kikiryky, sryky. Kurde, jak ja biedak.
Ile masz? Ile?
2 gile. Oba!
22 gile. Ooo!
Nie rymuje się.
2 gile to 2 gile to 3 gile. To znaczy, że 2 plus 2 to 3. To znaczy, że...
Ej, ach, czekaj. A jak, co jest na ostatnim?
Aha. Ty mi coś wysłałeś.
Nie.
Ile to trwa?
Co?
Ile to trwa?
17 minut, kończę. Para widzowie.